Weź ty, Wojtek, stań jakoś radośnie, bo stoisz jak na szubienicy. O, widzisz, od razu lepiej.
<laughs> Się uśmiechnął, kuźwa.
Dawaj, Magda, jedziesz.
O Boże, i ten uśmiech.
Cześć, tu Madzia, jest ze mną moja ekipa, czyli Maciek, Wojtek
Dzień dobry.
Jestem.
i Aga.
Jestem.
No i dzisiaj, słuchajcie, tak wyjątkowo nietypowo, zamiast obcasów mamy tutaj taką właśnie specjalną mapkę Escape, taką świąteczną. I właśnie w ten sposób też chcemy wam złożyć najlepsze życzenia z okazji świąt.
Spokojnych, radosnych, przejedzonych, prezentowych świąt Bożego Narodzenia. Od nas dla was.
A śpiewa mi kolendy?
Buzi, buzi. Cicha
Wśród
Hej, kolenda,
noc.
nocnej
Przybieżeli do Betlejem
kolenda.
Cicha noc.
głos się
pasterze.
Aga du,
rozchodzi.
Magda
du, du, push
<laughs> Wojtek,
śpi, guga
pineapple, shake the tree. Aga du,
cicha
nic.
du, du,
noc.
Na, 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 na,
t, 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 t.
Lulajże
na, na.
To the left, to the right, t, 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 t.
Jezuniu. <laughs> Nie mogę się skupić.
Moi drodzy, mapka się nazywa The Lost Present, czyli jakiś będziemy chyba szukać, słuchajcie, z jakiegoś innego prezentu, tak mi się wydaje.
Ula Melody.
Tak, dużo prezentów ja chcę, bardzo dużo i dla was też bardzo dużo prezentów pod choinką.
Tak?
Tak, i dla nas też. Dla nas dużo subskrypcji, słuchajcie.
<laughs>
Tak, po tym naszym śpiewaniu to zaraz będzie zero na liczniku.
Dobra.
Oho.
Dobra, dobra.
Ej, kliknąłem trening, ale nic się nie dzieje. To my będziemy się trenować, czy nie?
Goodbye.
A, to możesz potrenować.
No kto bierze tego? Cycka, Boże.
Cycka.
Co?
Tą laskę.
Ej, ale ten trening nic nie daje.
Mamy treningować?
A czemu treningu nie działa?
Słuchajcie, początek mapki już, proszę was. O, przygoda, czekaj, a teraz? Click below when you finish the tutorial behind you. Jaki tutorial behind me?
Biegać.
Ty! Masz candy?
O!
O, o, o!
O, Wojtek ma candy.
O!
O, no dobrze, no.
O, okej. Wojtusialkę.
O, czekaj, czekaj, powoli, bo jest nas za dużo i żeby się nie zacięło, ty.
Powoli.
What happened?
No dobrze, click below when you... No dobrze, no. A to każdy musi kliknąć, czy o co chodzi?
A gdzie kliknąć?
Nie wiem. Click below when you finish the tutorial behind you.
Ale... O!
O, coś jest.
O, Wojsa.
<laughs> Nie wytrzymam.
Be sure to turn up the voice settings in your sound.
A gdzie Wojtek zginął?
No
Ja
A gdzie jest voice?
zniknął.
też chcę.
Tu. O!
O, dzień dobry.
O! Jej!
Czemu tu tak ciemno?
Właśnie, czemu to tak ciemno?
Gdzie wy... Jezu! Wzięło mnie gdzieś przetopało. O co tu chodzi?
Patrz, jak Wojtek fajnie wyglądał.
O.
Wojtek, patrz, jak ładnie wyglądałeś.
Ej.
Magda, ty masz czerwony kubraczek.
Jak nigdy, nie?
Jak pani Mikołajowa.
O.
O, o!
W tym roku się nie przebierałam w
O, Wojtek w świątecznym.
<laughs> Wojtusialkę.
mój świąteczny strój.
No, ja też nie.
Co tu dają?
O!
A, Aga, jak ładnie Aga to leży jak Aga.
Aga leży jak Aga.
Aga jak Aga. Aga, tu.
Co tu się... Dzień dobry.
O.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Oj.
No, przestań nam zamykać drzwi, ty jakieś pacanie świąteczny.
No, dziadu ty.
O, i kolejny śpiący. Śpiąca to chyba ona.
Wojtek, dla ciebie Pokeball.
Dodają?
Patrz.
Śpiąca królewna? Ej, a ju?
Chodź, Shiny w środku jest.
Mhm, mam nadzieję.
Ma różowe włosy.
Ładne.
O, cookie. Good job.
A gdzie znalazłeś?
Znalazłeś kuki?
Ale nie no, jaka dobra robota. Co ja zrobiłem? Ja tylko przyszedłem do cookie. Co halo?
Może którąś z tych kobiet trąciłeś przez przypadek i się, no, ucieszyło.
Uaktywnie... No w sumie bym też się cieszył, bym się tam tyrtnął. <laughs>
<laughs>
Kula melodii.
Ta kostka nic.
A czemu to wszystko pozamykane?
O.
O!
O!
Oj, co się stało?
Co to było?
Co to się stało?
Co wy robicie?
The machine is powered. Follow me. We must hurry. It is all... Co? It's I forgot to turn...
What the...
Co? Czekajcie, co tu się dzieje?
Deactivate the robots!
Ej, tu jest na górze krasnal... Znaczy krasnal, ten taki...
Nie macaj go! O!
O.
O!
Taki słodki.
Ej, a czemu on jest tyłem?
Czemu stoi tyłem?
No właśnie. Halo, my tu jesteśmy.
Weź go kto może trąć. Wojtek, skąd masz czapkę?
Dostałem.
O!
Wojtusialkę!
A czemu? A jak to się stało?
Niegrzeczna byłaś.
Ała! Ej, ale mi zabrałeś serduszek!
<laughs>
Niegrzeczna była...
Ała!
No Wojtek!
To ta laska ma taką moc.
O kurczaczki, gdzie ja jestem? Ej! No i ładnie.
Okej, dzień dobry, wróciliśmy.
O, odwrócił się.
O!
O! Słuchajcie, znaleźliśmy go z zaskoczenia! On taki by...
No!
A tutaj muzyka, on nie to jakaś kolenda mi tu, to ja nie chcę tak głośno. No, no. O! Aga się pyta, kim albo czym jesteś? A jaką mam minę w ogóle?
On główką rusza.
Brownie.
Przepraszam za bycie wrednym. Jestem Brownie Elf.
Brownie.
Tak, Elf Brownie.
Ej, dlaczego to oszukujesz, że ja gadam?
Taki Aga, oczywiście Aga gada, nie?
<laughs>
Taki elf jak ten od Mikołaja elf?
Bo ty, Aga, zawsze najciekawsza wszystkiego.
Wybaczcie mi. To jest bardzo nieprofesjonalne z mojej strony.
Tak.
Jakiś tam elfas nie powinien być zauważony.
Kuka gamerka.
No te Aga, musisz nie mówić jego szefowi, bo będzie źle. A ty się pytasz,
Mm.
Dobra, nie powiem mu.
ty znasz moje imię?
Mm.
Oczywiście, to moja praca.
<laughs>
Ale jeżeli mogę zapytać, dlaczego masz tak smutną twarz, moja droga? I tu uwaga, Aga mówi, no nie, za szybko Aga gadasz, nie nadążam. To szalałaś.
Pierkur.
A present for a friend. Yeah, she's very important to me. Okay. To change what you want for Christmas. Aga, ty masz jakieś życzenia na święta takie, że chcesz sobie zmieniać?
All I want for
A czemu on gada ze mną?
No bo gadaj już z nim, cicho.
Christmas is you.
Aha, słuchajcie, musimy znaleźć Mikołaja przed północą.
O!
To there physically to Santa doesn't accept any calls during a chaotic time like Christmas. No tak. Słuchajcie, do świętego Mikołaja się nie dodzwonimy, bo on nie odbiera telefonów, bo jest chaos. Jest po prostu chaos, jeden wielki chaos.
<laughs> Hałas. Oj!
O Jezu!
O!
Ej!
O tu chodzi!
Ej, panie! Myślałam, że się spali.
Elfu, czekaj!
I ciemno.
Elfo!
My boots after I reach the top, walk into the chimney and I put you with the ships. No dobra, to chodźcie, mamy wejść do chimney, do komina.
Do ciemni.
Okej.
<laughs> Co?
Do chimney.
Ja się patrzę.
Ej, on nas pali!
O!
O, o, o!
Ej!
O!
Będziemy świętymi?
A!
Lecę, lecę!
Latam, latam, latam. O, tu, on. A możesz mnie puścić?
O!
A czekaj, bo ja jeszcze lecę, o.
O, siema.
O!
Witajcie na moim statku. To jest cynamon.
Świetnie.
<laughs>
<laughs> Świetnie.
Czekaj, bo on tu stoi.
Z tyłem.
No bo...
To jest jego pojazd, żeby transportować prezenty. Oczywiście, teraz Wojtek gada.
Aha.
You guys don't use reindeers or something? Patrzcie, patrzcie, Wojtek oczywiście musi pytać, czy on nie używa reniferów albo czegoś innego.
<laughs>
Nie, on rozwozi prezenty statkiem. So what does Rudolph and the...
No Wojtek jest zawsze od spraw technicznych, no.
A teraz Magda oczywiście. To Magda, więc co robi Rudolf i inne renifery?
Ja bym powiedziała, co robi, ale zaraz będzie na mnie krzyczeć.
Następna mądra. <laughs> I'm no longer of high enough rank to even meet Santa. Ej, słuchajcie, oni tego naszego elfa zdegradowali. On nie ma tak wysokiej ranki, żeby się spotkać z Mikołajem. To jest straszne.
No musimy mu chyba pomóc.
Oni go w święta zdegradowali.
O Jezu. <laughs>
No tak nieoczekiwanie przeskakuje.
I need to contact... Aha, słuchajcie, on się musi skontaktować z headquarters, to jest ta siedziba główna jakaś, nie?
Mhm.
Aha, i musimy teraz poczekać, aż on się skontaktuje z tą siedzibą. A nie mogę gdzieś na przykład wejść, przyjść, a tu są jakieś drzwi.
Oj, co to było?
Ej, mam drzwi! Mam drzwi! Mam drzwi!
Mamy iść
O, to co my
No ale
tam?
możemy...
zaraz, no mamy czekać, aż się skontaktuję.
Aha, to może później nam powie, że możemy już iść. Zobaczymy, na razie stoi i główką kiwa.
Albo może faktycznie tam trzeba.
Mi się wydaje, że musimy iść, bo on się będzie teraz kontaktował, to my się mamy zająć chyba czymś.
<laughs> On się kontaktował.
Chyba tak. A coś tu dają?
A!
Oj! Ja... A ciemnia.
Gdzie my spadliśmy?
No, fajnie, dzień dobry.
O, skrzyneczki.
Maciek, gdzie nas wrzuciłeś?
Co się stało?
Czekajcie, bo on na mnie krzyknął przez was. Nie klikajcie skrzynek, gargamele jedne!
Ej, może mamy znaleźć... Oj.
Już dotykają wszystkiego. Wojtek macancie jeden, zostaw to.
Tu prezenty są.
<laughs>
Może są prezenty.
Macancie.
Pobierzmy je wszystkie.
Może mamy znaleźć coś
A
A może mamy wszystkie prezenty zabrać?
ciekawego.
ktoś węgiel dostał.
No.
Ej, tu zabierałem prezenty, słuchajcie, wszystkie chyba.
No ale my mamy czekać na kontakt, a nie prezenty macać. A faktycznie są prezenty.
A tu nic nie ma.
Ja biorę, Magda, bierz, bierz, Madzia.
<laughs> To nie są prezenty. Na pewno?
A ja mam puste skrzynki.
No a co?
Co wy gadacie?
No bo ty oglądasz te, które my już zmacali.
Jak masz puste skrzynki?
Myślicie?
O!
Tak.
I found it!
Znalazłem! Ja mam prezent, ja mam prezent!
O! You found it!
Który to był? Który? Mam! O, mam!
Okej.
Okej, to jest jakiś chyba jeden taki prawidłowy, tak mi się wydaje.
Prawilne?
Prawilny, no. I co teraz?
O, tu ktoś nie wziął. Czekaj, ja prezenty jeszcze zbieram. Rozochociłeś, to teraz zbierać będę.
<laughs> No tak.
Tu?
O!
Nie.
Good luck, Wojtusiałkę!
<laughs> Good luck. Ej, wy też macie tak ciemno? Te skrzynki?
Tak!
Nie, znaczy no tak.
O, Wojtek,
O!
O!
co ty tu?
Ej!
Co się stało?
Cookie.
Co się stało?
He's really gone and done it this time. That's why he's not part of the elite. Aha, on jest <gasps> Okej.
A gdzie Madzia?
No mnie gdzieś wyrzucono do pokoju jakiegoś jednego, ale mam chyba najwięcej prezentów z was wszystkich.
Jak to?
Ja mam ciemnie, nic nie za...
O!
O!
Dzień dobry.
Mi się zbadziło.
Ja się tu pojawiłam, nie wiem dlaczego.
To może możemy przejść? Nie możemy?
Bo to jest na mapa na singla, więc...
Aha.
A, no tak. O! Wojtek, gdzie jestem?
No gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w North Pole... O Jezu, na północnym biegunie, tam gdzie jest Mikołaj, słuchajcie.
O, a gdzie Rudolf?
I think you still the present is fun. Come with me, we've got to get... <gasps> Musimy iść do Mikołaja, słuchajcie.
O, fajnie!
Uuu.
Może PS5 dostanę.
<laughs>
To jest główny hall. To chyba musimy głównym hallem, nie?
Tu jest zamknięte chyba.
Tu też zamknięte.
No to chyba tu. No to gdzie ten Mikołaj?
A ja wiem. Słuchajcie, to jest chyba ten
Ej, co
Pewnie się
prezent.
masz na głowie?
zrobił. O!
Ej, Maciek ma coś na głowie?
Ja mam na głowie coś?
Pewnie go założył.
Ma prezent.
Ej, czemu ja mam prezent na... A ja wiem,
Oj!
Weź to zdejmij.
bo z tego... Bo przypadkiem nałożyłem. <laughs>
<laughs> Co ty kurde?
Machine is powered done. Okay, follow me.
Dobrze, my się musimy pośpieszyć.
We must hurry. Dobra, ale którędy?
No to on zaraz pewnie nam gdzieś coś otworzy.
Mamy do końca czasu 5 minut, słuchajcie, żeby tylko go do Mikołaja się dostać.
Tylko mam wrażenie, że jego powinno być widać, a go nie widać. Czy źle ja myślę?
Też mi się tak wydaje.
Ale mamy teksturpaka, więc nie wiadomo, o co chodzi.
No może coś się stało się.
Słuchajcie na to. Oj, Agnieszka, sorry.
Aut! Auć!
A, Adzia.
Czego? Weźcie, bo się znowu pozabijacie.
Ej, no i co teraz?
<laughs>
No i znowu obraz zepsułeś ty.
O jeez.
I znowu się utkło tu ten niechcący?
O.
Ej, no nie mówcie, że utknęliśmy.
Może przez tą dziurkę?
Ale mamy za to dużo prezentów.
Mamy.
Było się.
Otworzyło się?
Nie.
No bez jaj.
Czekajcie. Main hall. Tu jest tylko dla elity. A tu co, my jesteśmy elitą?
A to chyba nie elita.
No jak to? Ja się czuję wyjątkowy.
A ja liczyłam, że spotkam Mikołaja w końcu.
No ja też. Mogę ten prezent postawić? No nie mogę z tym prezentem nic zrobić.
A.
Magda! Ściągaj ten pakunek ze łba.
<laughs> A tak?
Ej, macie ty... Pożyczcie jeden prezent.
Bardziej ciasteczkowo.
Ciasteczkowo.
Maciek, pożycz prezent.
Czekaj, masz. Masz, Agunia.
Czemu psujecie?
Ty, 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 ty.
Czemu mi dajesz?
Ej, oj.
Ej, oj. No i co?
To może otwórzcie wy jakoś magicznie te drzwi czy coś.
Poczekaj. Come with me, we've got to get to Santa. Good job, alright, this is the machine power. Follow me, we must hurry it. No dobra, musimy się pospieszyć, no ale gdzie mam się spieszyć, jak jego tu nie ma? Okłamał nas!
Popsułeś.
Ej, no panie, no weź.
Ej!
<laughs>
Aha.
Wypadłam?
Gdzie ty jesteś, Aga?
Padła.
Wypadłam przez drzwi.
<laughs> I przez świat.
No były drzwi otwarte. Ej, są drzwi
Dzień dobry.
No bo ja je zepsułem.
tu otwarte, ja mogę tu wpaść. Aha, Wojtusialkie.
Ale widzę, że to chyba
No jak się na to poklika. Tu, tu, tu.
nie działa.
Bo... A tu co coś dają? O.
Madzia, ja tam się zabiłam.
<laughs> Wiem, wiem.
Słuchajcie, ja mam świetny pomysł.
Tak.
Drugą część mapki nagramy za rok.
O, idealnie.
Pokażemy wam Mikołaja za rok, a w tym roku musicie się nacieszyć nami, słuchajcie.
Tak.
My jesteśmy jak pani Mikołajowa, Mikołaj, Renifery i Stado Sań.
<laughs> Stado sań, chyba reniferów.
Też.
Bez kitu.
O! A co to?
A tu? Co tu robią?
O.
A co tu dają?
To Wojtek to roztworzył.
No widzę, że Wojtek roztworzy, to możemy przejść.
O, ale tu kiedyś byłam, jak się zabiłam.
Jest! Jest elfu! Chodźcie, chodźcie.
O, super.
Ej, to czemu to się nam zablokowało?
Siema. Nie wiem, coś się zepsuło, ale on stoi tu.
Coś się bardziej.
I patrzcie, ma tego Rudolfa.
Kuń!
Czekajcie, ja będę ujeżdżać.
Rudolph the red-nosed reindeer with a very shiny nose.
Na, na, na.
Ale to i tak nie, <clears throat> ale to i tak nie działa, bo się popsuła się mapa.
Nie ruszy. No tak. No to dobrze, to jak elfa chociaż znaleźliśmy, możemy z elfem sobie tutaj złożyć razem znowu życzenia.
Ej, to chodźcie założymy te prezenty na łby i za rok dogramy drugą część mapy.
Tak. Także może być.
Ja sobie wezmę taki piękny, o, taki będę, o, patrzcie.
O.
Wojtek, chcesz prezenta? O nie, Wojtek ma czapeczkę.
Ja mam.
No i o, Agusia, chodź, stawaj do kompletu.
O, Wojtek ma czapeczkę! Właśnie Wojtek będzie naszym świętym Mikołajem.
A czekajcie, kto ostatnio... A spróbujcie może wy tą laską kliknąć raz gdziekolwiek?
Patrzę, kto ostatni. Ostatni ty byłeś, where I am.
Aga, kliknij raz prawym.
Oj, poczekaj.
Gdziekolwiek.
Aga wypadła.
Gdziekolwiek?
No.
Nie da się.
No nic.
A na nim?
Nie da się.
Oj, tam słuchajcie, i tak ludzie teraz pierogi lepią, uszka lepią i o.
No. To się popsuło.
Teraz to już je jedzą. No.
Albo u mnie jest, a właściwie
Ciapka!
<laughs>
macie, że u mnie jest późno, zawsze u mnie jest tak 18, 19.
Ej, tu jest jakaś ciapka.
Nie, to u mnie tak kole 17, ja mam teraz ciapkę.
Też bym chciał tak szybko, ale się nie da. Dobra, to co?
Ja sobie założę. O!
Składamy życzenia, moi drodzy, i życzymy wam pogodnych świąt spędzonych w rodzinnym gronie, pełnym ciepła, pełnym miłości.
Tak.
Mamy nadzieję, że prezenty, które dostajecie, dostaliście albo będziecie dostawać, spełnią wasze zachcianki, te, które gdzieś tam macie skryte w waszym serduszku. Dużo jedzonka, dużo zdrówka, no i wszystkiego, o czym tylko marzycie. Buziaczki od Andeca, teraz Madzia. No.
Tak, ja wam życzę wszystkiego najlepszego, zwłaszcza uśmiechu na każdy dzień i pogody ducha, takiego pozytywnego myślenia, bo to jest też bardzo ważne, takiego też wewnętrznego spokoju, no dużo czasu spędzonego z przyjaciółmi oraz rodziną, w jakiejkolwiek formie w obecnych czasach, tak? No i cóż, i żeby te święta naprawdę były takie szczęśliwe, żebyście odpoczęli i po prostu dobrze się w tym czasie czuli.
I subskrybujcie nas!
<laughs> Subskrybujcie.
Tak.
<laughs> Wojtusialkę.
I łapka w górę.
Ja wszystkiego dobrego. No tu nie ma co dużo dodać.
I Agunia.
Ja wam życzę smacznego jajka, smacznego
<laughs> I mokrego
I smacznego
karpia, smacznych śledzi,
dyngusa, o.
dingusa.
<laughs> smacznych śledzi i no i wszystkiego naj, naj, naj.
A byłam przekonana, że Aga powie nawzajem.
<laughs> Nawzajem, no. I nawzajem.
<laughs> No to co, kończymy.
Tak.
No, to wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesoły. Pa!
Pa! Ojej, będzie boom.
O nie.
Nie, ja nie chcę boom.
Yeah!
Ja znowu
Happy New Year!
Wyleciałem w kosmos.
Nie!